Zapomniany Las jest obecnie znany jako najbardziej dostępny obszar w obrębie frontroomów. Został on niedawno odkryty dzięki połączonym wysiłkom Soiris Morgany i Amelii Vane. Zapomniany Las istnieje jako najbardziej dostępna brama pomiędzy frontroomami a backroomami. Wyjście to wydaje się ryzykowne, ale jak najbardziej wykonalne. W tej chwili nie można skontaktować się z Amelią Vane, ale Morgana wyjaśnia, dlaczego tak jest. Jak na razie wiadomo, że Zapomniany Las ma ucieleśniać wybór między jedną a drugą stroną. Jest to pewnego rodzaju wyzwanie, ale nie musi być ono trudne. Kiedy napotkasz Zapomniany Las na terenie frontroomów, będziesz miał do wyboru pozostać tam, gdzie jesteś, lub ruszyć do nowego świata, choć to przejście jest nieznane nikomu w tej sytuacji. Jako że Soyrose była kiedyś w tej lokacji, przedstawiła swoje przeżycia, zapisane poniżej w załączonym pliku. Pamiętam to wyraźnie. Byłam w domu, były moje urodziny. Wtedy tego nie pamiętałam, ale rzeczywiście były moje urodziny i kręciło mi się w głowie. Zrobiłam sobie mały spacer po lesie i nagle natknęłam się na to. W tamtym czasie nazwałam go Lasem Marzeń. Uważam, że ta nazwa nadal pasuje, bo było tam bardzo dziwacznie. Wtedy wszystko działo się tak powoli, ale kiedy zastanawiam się nad tym, co się stało, czuję się, jakby to było bardzo szybko. Zapomniany Las ma symbolizować stopień wyboru. Wybierasz to, co chcesz zrobić. Kiedy tam dotarłam, przez chwilę błądziłam wśród drzew. Po chwili znów zobaczyłam swój dom. Prawie wybiegłam. Przez okno zobaczyłam moich rodziców. Byłam tak blisko, ale coś mnie jednak powstrzymywało. Nie chciałam wracać. Las robi dokładnie to. Zmusza cię do myślenia. Przez jakiś czas błądzisz w nim bezsensownie, ucząc się o nim, kwestionując go, szukając wyjścia. I wtedy całkiem nagle możesz odejść. To proste. Niektórzy decydują się na to, przynajmniej ja tak zakładam, ale większość nie. Las wie, kogo wybrać. Po prostu musi mieć do ciebie dostęp. Czasami popełnia błędy, a kiedy tak się dzieje, daje ludziom możliwość odejścia. Wielu tego nie robi, ale las daje wam szansę. Las nie jest zły. Jest dobry i może być moim narzędziem powrotu do domu. Nie zostanę, drogi Boże, nie. Ale mówię wprost. Mam tam niedokończone sprawy. Właściwości fizyczne. Zapomniany Las posiada wiele godnych uwagi cech fizycznych. Po pierwsze, jest zawsze dostępny tylko przez las. Najczęściej można go znaleźć, wędrując w głąb lasu przez bardzo długi czas, ale tak długo jak wchodzisz do lasu, zawsze będziesz mógł go spotkać.
Kiedy kiedykolwiek wejdziesz do samego lasu, zazwyczaj będziesz całkowicie świadomy zmian. Drzewa często są wystarczająco wyraźne w różnicy, byś mógł je zauważyć. Jeśli nie zauważysz tego od razu, to zwykle stajesz się świadomy po wędrówce wśród drzew. Gdy zaczynasz wędrować coraz bardziej, jesteś w stanie zauważyć, że drzewa poruszają się razem z tobą, oplatając cię i wiążąc. Pomimo tego nadal możesz chodzić wśród tych drzew, a drzewa będą się poruszać szybko, abyś ich nigdy nie dotknął. Po wędrówce przez nieznaną ilość czasu nagle utworzy się wyjście z lasu. Nie zawsze pojawi się ono w miejscu bezpośrednio poza lasem, przez co wielu uważa, że nie jest ono całkowicie połączone z lasem. Nie wiadomo, na jakim spektrum istnieją dokładnie, ale potwierdzono, że jest to gdzieś głęboko w obrębie frontroomów. Po odkryciu wyjścia w komnatach granicznych masz do wyboru albo wyjść, albo oddalić się od utworzonego wyjścia. Jeśli wyjdziesz, las nagle zniknie w mgnieniu oka. Jeśli zostaniesz, las się zamknie, a ty znów znajdziesz się w jego głębi. Jednak nie będziesz już sam. Las odkryje w swoim centrum księgę. Można się do niej łatwo zbliżyć, a gdy się zbliżysz, odkryje przed tobą tekst. Jeżeli go przeczytasz i będziesz z nim obcował, nagle zemdlejesz, budząc się najczęściej na 18 poziomie. Na razie nie wiadomo, co się stanie, jeśli nie będziesz miał sentymentu do tekstu, ponieważ nigdy wcześniej się to nie zdarzyło. Powiązane interesujące osoby. Saoris Morgana. Jedna z najbardziej wiarygodnych osób, z którymi można się skontaktować w sprawie zapomnianego lasu. Doświadczyła z pierwszej ręki, co się dzieje podczas procesu prześlizgiwania się przez las. Nadzorca B. Choć nie wiadomo dokładnie, jak się tam wślizgnął, obecnie podejrzewa się, że prześlizgnęła się przez las ze względu na jej połączenie zarówno z 18, jak i z niebem. Stretch Zimals. Stretch jest jednym z głównych fundatorów projektu Team 1 polegającego na wślizgnięciu się z powrotem do frontroomów. Chociaż budżet nie ma problemu, to paliwo jest problemem. A zauważono, że Stretch dostarcza również paliwo szczęścia w odpowiednich ilościach. Jeżeli ten film Wam się spodobał, zostawcie łapkę i subskrypcję oraz komentarz, bo dla Was to niewiele, a kanałowi daje ogromnego boosta. Jeżeli chcecie dołączyć do naszej społeczności na Discordzie, gdzie możemy pogadać albo pograć, zapraszam Was do linku w opisie. Tak samo jeżeli chcecie wpaść na TikToka, tam również znajdziecie link. Jeżeli chcecie też pomóc inaczej mojemu kanałowi niż tylko przez suba i łapkę, odpaliłem wspieranie, link w opisie, zapraszam Was serdecznie, macie fajne bonusy. A teraz nie zatrzymuję Was, moi wędrowcy, i do usłyszenia w kolejnym raporcie.